Czujesz się ciągle zmęczony, a Twoja skóra woła o pomoc? Matka Natura ma dla nas zielone rozwiązanie. Dzisiaj porozmawiamy o chlorofilu, zielonym barwniku, który nie tylko oczyszcza nasz organizm, ale też wspomaga go w walce z wieloma dolegliwościami. Jeśli zależy Ci na energii, na naturalnym sposobie oczyszczania organizmu, to dzisiejszy materiał jest właśnie dla Ciebie. Dowiesz się, jakie działanie wykazuje chlorofil, gdzie można go w sposób szczególny znaleźć, w jakich pokarmach, w jaki sposób zwiększyć jego przyswajalność, które pokarmy czy suplementy są jego naturalną bombą, no i też jak z roślin zielonych pozyskać ten chlorofil, na przykład robiąc sobie maść, która bardzo świetnie goi rany, oparzenia, ale też zmniejsza stany zapalne skóry. O tym dzisiaj wszystko w tym materiale. Tak jak mówiłam, chlorofil jest to zielony barwnik. Znajdziemy go w sposób szczególny w roślinach, które mają intensywny zielony kolor. Jak chodzi o pokarmy, to w sposób szczególny bogate są w niego zielone warzywa liściaste. A więc jarmuż, szpinak, natka pietruszki, brokuły, kolendra, sałaty, no ale też takie zioła jak bazylia, mięta, no i w sposób szczególny pokrzywa, liście mniszka lekarskiego, ale też gwiazdnica, babki, ale też zielone igliwia. Jodły, sosny czy świerku również będą zawierały chlorofil i glony. Glony, które tak naprawdę są rekordzistami. Mam tu na myśli chlorellę oraz spirulinę. Wiele osób też robi sobie kurację właśnie trawą jęczmienną i warto wiedzieć, że właśnie sok z trawy jęczmiennej również zawiera bardzo duże ilości chlorofilu. Podobnie jak chlorella, można powiedzieć, że są to prawdziwi rekordziści. Możemy pozyskać sobie z dietą chlorofil również z kiełek, z kiełek brokuła czy z kiełek pszenicy, jęczmienia. Tam też znajdziemy go naprawdę w sporych ilościach. Jest tutaj jedno małe ale z tym chlorofilem, bo po pierwsze, jeśli zależy nam na przyswajaniu tego barwnika, to powinniśmy go spożywać z tłuszczem, dlatego że substancja ta jest rozpuszczalna w tłuszczach, w alkoholach, więc jeśli dodajemy sobie do diety te składniki, to powinniśmy je spożywać z tłuszczem. Ale też chlorofil jest bardzo wrażliwy na wysoką temperaturę. No i też na światło, na zmiany P H, dlatego najcenniejsze będą świeże pokarmy, świeżo zebrane z pola tak naprawdę, bo jeśli coś z takich roślin było wcześniej zebrane, ale było długo przechowywane, było gdzieś na słońcu, to tutaj tego chlorofilu może być niezbyt wiele.
Możemy sobie wprowadzić, tak jak powiedziałam, te warzywa, te zioła w formie sałatek, pesta, no bo wiemy, że jeśli robimy pesto, to zawsze jest dodatek tłuszczu, ale też możemy robić sobie zielone koktajle z dodatkiem właśnie tych warzyw czy roślin. No i tutaj powinien być dodatek tłuszczu. Można dodać sobie tutaj połówkę awokado, jakiś napój rośliny, na przykład kokosowy. Możemy dać oczywiście też kefir, jogurt. Ważne, aby były pełnotłuste, tak aby ten chlorofil mógł się tutaj wydzielić. No oczywiście ważne jest tutaj rozdrobnienie tych roślin, a więc jeśli blendujemy sobie te składniki, to lepiej ten chlorofil przejdzie nam po prostu do tego roztworu. Warto dodać sobie coś, co jeszcze nam zakwasi. Może być to sok z cytryny, sok z limonki, trochę octu jabłkowego. Jeśli nam jest to za bardzo, że tak powiem, zielone, to możemy dodać jakiś dodatek słodkiego, na przykład trochę banana, jabłka, kiwi, żeby to było bardziej dla nas smaczne. No i to jest taki sposób, w jaki możemy sobie ten chlorofil dostarczyć w takiej formie naturalnej. Żeby był jak najlepiej przyswajalny, to pokarmy rośliny, które go zawierają, powinny być świeżo zebrane, świeżo przetworzone, no i oczywiście jak najszybciej spożyte, odpowiednio rozdrobnione, powinny być też z dodatkiem tłuszczu, ale tak jak mówiłam, mamy też rekordzistów i tutaj można też pomyśleć o wprowadzeniu sobie chloreli, która jest bardzo zasobna właśnie w ten zielony barwnik. W pięciu gramach chloreli znajdziemy aż sto miligramów chlorofilu, bardzo dużo, więc to też jest taki sposób na dostarczenie sobie większej ilości chlorofilu, jeśli zależy nam na takim większym tutaj efekcie terapeutycznym, przeciwzapalnym, oczyszczającym, albo też picie soku z trawy jęczmiennej, czy też robienie sobie soków z pokrzywy, z liści mniszka lekarskiego, to też jest świetny sposób. I tutaj warto dodać sobie łyżeczkę oleju na przykład kokosowego, oliwę z oliwek, trochę awokado, tak żeby ta przyswajalność była jak najlepsza. Tak jak mówiłam, problem jest z tym chlorofilem, że wiele z nas nie spożywa często tych zielonych warzyw. Być może ma też nietolerancję na surowe warzywa. Jest taka alternatywa, którą można tutaj rozważyć. Z jednej strony to, co mówiłam, możemy pomyśleć o chlorelli, o ile nie mamy tutaj jakichś problemów, tolerujemy ją. Ważne, aby była ona jednak z dobrych źródeł, ekologiczna i żeby miała już te ściany komórkowe nieco rozdrobnione. Wtedy też jest lepsza dostępność tego chlorofilu. Często na rynku widzimy chlorofil w płynie. I warto tutaj zwrócić uwagę, że nie jest to już czysty chlorofil, ale jest to półsyntetyczna pochodna chlorofilu. Co to znaczy? W miejsce magnezu, który normalnie znajduje się w chlorofilu, dodano tutaj miedź i pozyskano chlorofilinę miedzianą. Chlorofilina w tej formie jest rozpuszczalna w wodzie, a więc jest łatwiejsza do przyjmowania i Też wykazuje działanie przeciwzapalne, nawet silniejsze antyoksydacyjne od chlorofilu, które pozyskujemy z dietą. Oczywiście nie mamy już wtedy tutaj dostępu do błonnika i innych substancji cennych, witamin, minerałów, które naturalnie znajdujemy w warzywach czy ziołach, które są nie tylko zasobne w chlorofil, ale właśnie w tego typu substancje. Chlorofilina jest to taka alternatywa dla osób, które chcą mieć konkretny efekt oczyszczający, antyoksydacyjny, ochronny, więc można wtedy sięgać właśnie po chlorofilinę, którą mamy często w sprzedaży jako suplement chlorofilu. Plus jest taki, że ta chlorofilina jest stabilniejsza od chlorofilu, to znaczy nie jest tak wrażliwa na światło słoneczne, jest rozpuszczalna w wodzie i stąd znalazła zastosowanie właśnie w suplementach czy jako barwnik do różnego rodzaju leków czy też pokarmów. Więc można tutaj zarówno spożywać pokarmy, które są zasobne w chlorofil, albo można sięgnąć po półsyntetyczną pochodną, która również będzie wykazywała te działanie jak chlorofil, a w niektórych przypadkach nawet silniejsze. Dlaczego warto wprowadzić sobie chlorofil, czy to właśnie z pokarmami zasobnymi w sam chlorofil, czy też w formie chlorofiliny? Na początku mówiłam, że jest to substancja, która ułatwia oczyszczanie organizmu. Okazuje się, że oczyszcza nasz organizm z toksyn pleśni, z aflatoksyn, a wiemy, że aflatoksyny są bardzo szkodliwe dla naszego zdrowia i są też jedną z przyczyn nowotworów wątroby. Jeśli ktoś przebywa w otoczeniu, gdzie jest dużo pleśni, czy spożywa też pokarmy, które miały pleśnie, czy zarodki pleśni, mogą dostarczać sobie aflatoksynę. Okazuje się, że właśnie chlorofil wiąże te toksyny w jelicie, powodując, że nie ma tutaj negatywnych skutków. Zatrucie aflatoksynami może objawiać się przewlekłym zmęczeniem, bólem mięśni, bólami głowy, wyczerpaniem tak naprawdę, więc wiele osób może nawet nie zdawać sobie z tego sprawy, że w swoim otoczeniu ma styczność z pleśniami albo po prostu spożywa pokarmy, które już mogły zawierać te zarodki pleśni i to mogło się przyczynić do zatrucia tego organizmu. A więc jest tutaj bardzo cenna informacja, że chlorofil pochłania te toksyny, ale pochłania również metale ciężkie, więc jeśli ktoś chciałby oczyścić organizm metali ciężkich, być może pracuje w jakimś środowisku, gdzie jest wiele tych metali ciężkich, czy też innych substancji toksycznych, to kuracja z chlorofilem może być tu idealna. I tutaj wtedy przyjmujemy sobie sto miligramów trzy razy dziennie takiego chlorofilu. Chlorofil wykazuje też działanie przeciwnowotworowe, bo z jednej strony pomaga nam usuwać substancje, które są potencjalnie kancerogenne, a więc te aflatoksyny, ale też węglowodory, też dioksyny, aminy aromatyczne, które powstają na przykład podczas smażenia czy grillowania mięsa. Może nas chronić też przed substancjami, które znajdują się właśnie w przetworzonym mięsie czerwonym. Tutaj jest takie działanie właśnie ochronne, oczyszczające Jest bardzo silną substancją antyoksydacyjną, a więc będzie chroniła przed wolnymi rodnikami, będzie zmniejszała szkody, które mogą pojawiać się w D N A, no i tym samym może nas uchronić przed pojawieniem się chorób cywilizacyjnych, a więc cukrzycy, miażdżycy, chorób serca, nowotworów. Więc to jest takie działanie też ochrony na nasz organizm, no i też będzie działać odmładzająco. Mówi się, że chlorofil dotlenia tkanki, a to dlatego, że poprawia jakość naszej krwi. Tutaj mamy to podobieństwo do hemoglobiny. Chlorofil jest podobny do hemoglobiny, z tym, że zamiast żelaza znajduje się magnez w budowie tutaj strukturalnej tej substancji i osoby, które mają anemię, mają problemy z procesami krwiotwórczymi, mogą właśnie sięgać tutaj po dodatek chlorofilu w diecie, czy też chlorofiliny, po to, żeby poprawić sobie jakość tej krwi. Okazuje się, że również podnosi nam białe krwinki, a więc osoby, które mają na przykład leukopenię, czy są po chemioterapii, mają bardzo słaby układ odpornościowy, to również ten chlorofil może im poprawić tą odporność. Więc jest to bardzo świetny sposób, naturalny sposób, aby poprawić sobie jakość krwi, ale też i pracę układu odpornościowego. Bardzo świetny jest chlorofil do regeneracji skóry. Już kiedyś, w latach dwudziestych, właśnie przygotowywano maści chlorofilowe, gdzie właśnie ze świeżych roślin, z ich soku robiono świeże maści, które pomagały w oparzeniach skóry, w zmianach trądzikowych, bo okazuje się, że chlorofil ma też działanie przeciwbakteryjne, też na bakterie, które wywołują między innymi trądzik, ale też wykazuje działanie przeciwwirusowe. Stąd też polecano tego typu maści do uszkodzonej skóry, która miała jakieś owrzodzenia, odleżyny. Wtedy smarowano właśnie maściami chlorofilowymi tego typu zmiany. Wszelkie stany zapalne. Bardzo świetnie skóra się szybko regenerowała. No i okazuje się, że działa też odmładzająco na skórę. Nawet maści, które mają dodatek chlorofiliny czy chlorofilu, mogą bardzo świetnie tą skórę regenerować i też opóźniać procesy starzenia. Bardzo świetnie chlorofil oddziaływuje na zdrowie naszych jelit, poprawia pracę mikrobiomu, zwiększa ilość tych korzystnych bakterii, ale też zapobiega zaparciom i wzdęciom, a więc może być świetnym wsparciem dla osób, które borykają się na przykład ze SIBO, czyli przerostem bakterii w jelicie cienkim, mają stany zapalne w jelitach, cierpią na chroniczne zaparcia.
mogłyby tutaj spróbować właśnie dodatek chlorofilu do diety. Oczywiście, jeśli są tutaj jakieś poważne problemy trawienne, no to surowe warzywa liściaste czy zioła mogą być tutaj problematyczne. Wtedy warto rozważyć sobie tą chlorofilinę jako taki dodatek, żeby zmniejszyć nieprzyjemne dolegliwości, poprawić też stan tych jelit. Okazuje się, że chlorofil bardzo też korzystnie wpływa na nasz apetyt, hamuje nadmierny apetyt, może być pomocny w odchudzaniu, właśnie w zmniejszeniu tutaj kilogramów. Warto go też tutaj rozważyć, bo z jednej strony wspomaga nam oczyszczanie. Pamiętajmy, że nadmierne kilogramy to tak naprawdę są też toksyny, zanieczyszczenia, więc bardzo świetnie się tutaj składa, że z jednej strony jest tutaj efekt taki oczyszczający z toksyn, jest też poprawa pracy jelit, mikrobiomu, ale też dodatkowo wzmacniamy naszą krew, więc jest to idealne w takich kuracjach też odchudzających. Chlorofil jest też takim naturalnym, wewnętrznym dezodorantem. Jest polecany osobom, które mają nieprzyjemny zapach z ust, albo też u osób, które mają cewniki, mają stomię. To spożywanie, szczególnie tutaj chlorofiliny, zmniejsza nieprzyjemne zapachy z ciała. Też gdy ktoś ma nieprzyjemny zapach potu, to również tutaj chlorofilina bardzo świetnie się sprawdzi. I tutaj warto też rozważyć sobie podaż tej substancji. Kuracje takie warto robić sobie tak trzy cztery tygodnie, poobserwować swój organizm. Na początku możemy też zauważyć, że nasz kał będzie nieco zielonkawy. To nic takiego, to po prostu efekt spożycia dużej ilości tutaj zielonych warzyw, roślin, czy też właśnie po prostu tego barwnika. Dawki terapeutyczne to zazwyczaj sto do trzystu miligramów dziennie chlorofilu. Można też pozyskać sobie chlorofil z ziół, które są zasobne w ten barwnik, więc teraz powiem, jak można pozyskać. Mówiłam, że chlorofil, który jest zawarty w roślinach, jest rozpuszczalny w tłuszczach i w alkoholach. Tutaj jeśli chcielibyśmy zrobić sobie na przykład taką maść ze świeżej rośliny, a żeby był tam właśnie ten chlorofil, no to dobrze by było sobie rozpuścić ten chlorofil. I tutaj można korzystać tutaj zarówno z alkoholu dziewięćdziesięcioprocentowego i z acetonu, ale ten aceton musimy też później odparować, jeśli go tutaj wykorzystamy do ekstrakcji tego chlorofilu, który mamy zawarty w roślinach. Łatwiej dostępny, myślę, będzie dla większości z Was spirytus dziewięćdziesięcioprocentowy. Jeśli zdecydujecie się na aceton, to pamiętajcie, aby to był czysty do analizy, żeby nie był to jakiś techniczny, tylko faktycznie bez szkodliwych innych substancji. No i musimy go też odparować, zanim będziemy go chcieli tutaj wykorzystać do przygotowania maści. Więc co jest tutaj ważne? Zbieramy świeżą roślinę, najlepiej dajemy ją sobie do moździerza, bardzo staramy się ją jak najmocniej rozdrobnić, a więc bardzo długo tutaj ucieramy tą roślinę, no i dodajemy później ten spirytus dziewięćdziesięcioprocentowy, tak aby nam przykrył tą roślinę. Jeszcze rozcieramy, tak żeby tutaj ten chlorofil mógł się wydobyć z tej rośliny. Wszystko dokładnie mieszamy, rozdrabniamy, odstawiamy na parę minut. Szczególnie jeśli mamy tutaj aceton, no to odstawiamy to do odparowania, tak by ten aceton odparował i został nam czysty chlorofil. A jeśli robimy tutaj z tym alkoholem dziewięćdziesięciopięcioprocentowym, no to też troszkę odstawiamy do odparowania i łączymy to z bazą tłuszczową. To znaczy, może być to smalec gęsi, może to być euceryna, lanolina, może być to również masło. Ile dajemy takiego chlorofilu? No, zazwyczaj dajemy tak od pięciu do piętnastu gram na sto gram tego podłoża tłuszczowego. Też to jeszcze rozcieramy i tak naprawdę mamy gotową maść chlorofilową, która będzie świetna w przypadku ran, trądziku, oparzeń, wszelkich tak naprawdę zmian zapalnych skóry. Myślę, że warto coś takiego sobie przygotować i stosować w swojej domowej apteczce, tym bardziej, że na przykład liście babki są dosyć łatwo dostępne i zrobić sobie taki eksperyment, posmarować sobie tą twarz, zobaczyć, jak ona się zmieni, jak ona się poprawi, będzie bardziej dożywiona, lepiej ukrwiona. Myślę, że jest to warte tutaj stosowania nie tylko w przypadku poważnych stanów zapalnych, ale też, żeby sobie po prostu poprawić kondycję tej naszej skóry. Możemy też zrobić sobie nalewkę, która będzie dość zasobna w chlorofil i tak jak mówiłam, ważne jest tutaj stężenie tego alkoholu. dziewięćdziesięciopięcioprocentowy spirytus byłby tu wymagany. Też staramy się, aby jak najbardziej rozdrobnić ten surowiec, by jak najwięcej chlorofilu mogło się wydobyć z tych tkanek rośliny. I proporcja jeden do pięciu, myślę, będzie tutaj taka optymalna. Ważne, żeby te przetwory, które robimy z roślin zasobnych w chlorofil, były w ciemnym miejscu, bo tak jak mówiłam, chlorofil jest bardzo wrażliwy na wysoką temperaturę, a więc dajemy do chłodnego miejsca, do miejsca, gdzie nie ma promieni słonecznych. Najlepiej jest to po prostu dać do ciemnej butelki, do ciemnego słoika z brązowego szkła. Wtedy nie ma tutaj tego problemu z promieniami słonecznymi. No i oczywiście w chłodnym miejscu. Też codziennie potrząsamy. No i później przyjmujemy sobie kropelkami piętnaście dwadzieścia kropelek w odrobinie wody trzy razy dziennie do takiego działania oczyszczającego, wzmacniającego organizm. To jest taki sposób też naturalny, żeby sobie pozyskać chlorofil. Jeśli ktoś nie chce, nie może spożywać alkoholu, to tak jak powiedziałam, tą Alternatywą jest ta chlorofilina, która jest właśnie w formie płynnej, jest rozpuszczalna w wodzie. Można też w taki sposób sobie tutaj poradzić. Albo sięgać tutaj po glony, na przykład po chlorelę. Ważne, żeby była ekologiczna, najlepiej jakości farmaceutycznej. Wtedy też taka będzie tutaj najbardziej bezpieczna, bo pamiętajmy, że niestety bardzo wiele tych chloreli jest z Chin, które mają nikłą jakość, a często jeszcze mogą być zanieczyszczone metalami ciężkimi czy innymi szkodliwymi substancjami, więc jeśli decydujemy się na kurację za pomocą chloreli, to powinniśmy zwrócić na jej jakość. Jestem ciekaw, czy byliście świadomi tego, że chlorofil to taka cenna substancja, czy próbowaliście chlorofilu w płynie po to, żeby oczyścić organizm, wzmocnić go do walki z różnymi chorobami. No i odnośnie jeszcze chlorofilu przypomniało mi się, że może być też świetny do regeneracji dziąseł, dziąseł, które krwawią, które mają stany zapalne. I tutaj również można by sobie świeżym sokiem, na przykład z pokrzywy, z lucerny, albo też z tej chlorofiliny smarować te dziąsła, albo dodać sobie nawet do pasty do zębów i wtedy będzie taki lepszy efekt terapeutyczny. Z serca wielkie dziękuję dla wszystkich tych, którzy mnie wspierają, którzy stawiają mi kawę. Jest to dla mnie motywujące i budujące, pozwala mi tworzyć treści, dzięki którym wasze zdrowie staje się coraz to lepsze. Zachęcam, aby śledzić mój kanał, tak aby być na bieżąco z treściami, które się tam znajdują. Są to nie tylko filmy, ale również posty i w tych postach możecie wiele się dowiedzieć na temat cennych substancji leczniczych, na temat różnych schorzeń, ale też roślin leczniczych, jak je wykorzystywać. Myślę, że jest to bardzo cenna baza wiedzy, która może Wam poprawić zdrowie. Zachęcam do obejrzenia mojego wcześniejszego materiału na temat cennych właściwości mniszka lekarskiego. Jest to też roślina zasobna w chlorofil, którą też można tutaj wykorzystać w terapii. Materiał znajdziecie tutaj.